Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taka krótka prezentacja, za chwilę pojawi się recenzja tego wzmacniacza Audio Revival Model Junior na lampach sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt oraz dwanaście A T siedem w przedwzmacniaczu. No cóż, bardzo dobrze zrobiony przedwzmacniacz i wzmacniacz sam jako całość, bo generalnie bardzo dobrze równo grający ee, lampiaczek. Przypatrzcie się, jak on wygląda. O, złapał nawet kawałek ostrości. Pyli niestety, wiosna. Volume, wybór źródeł jeden, dwa. Tak jak wspomniałem, tu mamy dwanaście A T siedem, producent dostarcza Tungsola, a tak samo Tungsol sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Czyli tu mamy pentody. Jeżeli chodzi o lampy końcowe. Zintegrowany wzmacniacz lampowy, single-ended, pracujący w klasie A, dual mono, co mogłoby zwiastować, że mamy dwa transformatory zasilające. Dobra. Chyba dam radę jedną ręką go obrócić. A myślę, że na pewno, bo nie jest aż tak bardzo, bardzo, bardzo ciężki. O, tak wygląda tył tego wzmacniacza. Możemy wybrać pomiędzy cztery a osiem ohm, jeżeli chodzi o wejście zespołów głośnikowych, a właściwie o ich impedancję. Tutaj są rozdzielone gniazda R C A, jeżeli chodzi o wejście źródła. dwa i pół ampera bezpiecznik, klasa Made in E U. Tak to wygląda. Tak to Wam pokazuję, bo niebawem się pojawi on na kanale. Robiłem mu kilka zdjęć, a dziś mamy drugiego maja. Wczoraj mocno rowerowo, ale cały czas grają moje diabełki. Trochę zmodyfikowany wersja Traxmana, to co było w A V T. Przede wszystkim pozbyłem się sprzężenia zwrotnego. Sytuacja absolutnie niedopuszczalna dla mnie. Nie lubię sprzężenia zwrotnego, więc postawiłem na dobrej jakości elementy, więc nie powinienem mieć problemu, jeżeli chodzi o wzmacniacz. Na razie gra, zobaczymy co tam, co się dalej zadzieje. W sensie takim, że po prostu go testuję i pewnie będę chciał go sprzedać.
Tak on wygląda. Mam gdzieś nawet tabliczkę znamionową, w sensie taką z logo. O, nie wiem, chyba na środku przyło- przyłożę. Tak. Jest Nowak Audio. I tak to właśnie, kochani, wygląda. O. Tu pod testowymi głośnikami, kolumnami. Sony leci z kompaktu. Lektor C D, płyta testowa. No co, Audio Revival testowałem głównie pod moimi awangardami, ale też miałem możliwość przetestowania pod, powiedziałbym, pasywnymi zespołami głośnikowymi, żeby zweryfikować jakość basu. O, przepraszam. O, tak wyglądają diabełki. Będą grały cały dzień, więc zobaczymy, czy coś im się wydarzy, ale nie powinno. Prądy nie pływają, także jest dobrze. Minus sto na siatkę, więc myślę, że jest całkiem, całkiem przyzwoicie i trzyma. Dobra. Dobrej majóweczki Wam życzę. Paweł Nowak, Nowak Audio. Cześć.